Bundesligi, więc może być pojedynek Borussia Dortmund i Bayern Monachium, ale przypominam, to jest ostatni Imperializm na razie, będzie z 5-6 odcinków i dopiero będzie kolejny, więc trzeba go cały oglądnąć, a my lecimy z pierwszym losowaniem. Koło mam i jest dużo lepsze. Więc lecimy. A i jeśli jest tutaj 18, to robimy do 10, więc lecimy. Pauli versus Freiburg, więc nie, faworytem jest Freiburg, ale lepiej nie mówić. Więc Freiburg wygrywa po dwubramkowym prowadzeniu, a pierwszą bramkę strzelił Gregoritsch, Grifo i ostatnią bramkę też strzelił Doan. Jeśli źle czytam, to mnie poprawcie w komentarzach. Napiszcie, jak się pisze, więc jak się czyta. Więc Freiburg zostaje, a Pauli odpada. Gra, ale nie wiadomo który. Tutaj jest faworyt, tutaj jest ten słabszy, no ale Kiel może to wygrać. Nie pamiętam pierwszej nazwy, więc powiedziałem tylko Kiel, ale to będzie patrzył. W wyniku, bo będzie troszkę ciekawiej. Tutaj pierwsza bramka, tutaj druga. I były rzuty karne, ale Freiburg wygrywa 3-1 w rzutach karnych, więc prosty wynik znaliśmy w sumie wygrany. Po raz trzeci gra z Borussią Mönchengladbach, a to się też mówi troszkę inaczej. Wiemy, kto jest faworytem, ale czy faworyt się okaże znowu wygranym? Zobaczymy. Łatwo niszczy Borussię Mönchengladbach, no ale to się też mówi tak, jak tutaj piszę. Więc czas na kolejne losowanie. Łatwo zniszczyli. Było chyba 3-1, 3-1 w karnych i 3-1 w pierwszym meczu, ale dziwne. Może będzie... Aha, to może oznaczać, że trzy pojedynki grają.
Dobry klub, czyli Borussia Dortmund gra z Mainz. A tak się prezentuje skład Borussii Dortmund: Füllkrug, Brandt, Malen, Sancho, Sabitzer, Kahn, Ryerson, Hummels, Schlotterbeck, Kobel i Maatsen. Rezerwy wam nie pokazuję, a my się widzimy po... Wygrał, ale miał taki mini problem, bo Burkardt strzelił bramkę. Co to jest ten Krauboy, ten Kraube? Kto to jest w ogóle? Skąd on w ogóle jest? Niemiec? Wątpię. Dobra, lecimy z kolejnym losowaniem. Jest faworytem, ale jest pół gwiazdki różnicy, więc może tu się dużo stać. Z problemami, bo 3-2. Kolejne losowanie. Nie wiedziałam, że gra Olmo i Xavi Simons. No ale do wyniku. Wygrywa po bramce Opendy w dogrywce, więc prawie były rzuty karne, gdyby nie Openda. Dortmund versus Stuttgart. Ciekawe, kto wygra. Ale to się zaraz dowiemy. A wiecie, że w Stuttgarcie gra i to? I Funrich. A tam. Dobra, do wyniku. Borussia wygrywa ze Stuttgartem 5-3, więc nie za dobry. Dopiero w rzutach karnych, więc zdziwienie mocne. Z Hoffenheim, więc ciekawe, kto wygra. Z Hoffenheim 2-1, więc jeśli wam się podoba odcinek, zostawcie łapkę w górę, subika i narka, a kolejna część imperializmu dopiero we środę. W drugiej części imperializmu dzisiaj może być pojedynek Borussia Dortmund i Bayern Monachium. To by chciał każdy zobaczyć, a jeśli takiego pojedynku nie będzie, to pod koniec go zrobię. Specjalnie dla was, więc zamiast 10 będzie 11 pojedynków, a my lecimy z pierwszym.
Wielkie derby. Borussia Dortmund i Bayern Monachium. Dlatego, że wytłumaczę, jeśli Bayern Monachium się trafi dwa razy, to po prostu losujemy kolejny raz, dopóki się trafi inny skład. Tak jak to było teraz. A, i jeszcze taka jedna rzecz. Pamiętacie, co było w poprzednim, to samo będzie w tym, pod koniec to wygra, więc widzimy się po Monachium, czyli dawniejszy skład Lewandowskiego i jeszcze dawniejszy skład Lewandowskiego zawalczył, czyli Bayern wygrywa. A z Borussią musimy Frankfurt versus Brema. Ciekawe, kto wygra. Jak coś, to ja losowo tutaj zaznaczam sobie, którym chcę być, żeby nie było, że bierę ten gorszy albo ten lepszy. Losowo bierę pierwszy lepszy i widzimy się po wyniku. Zaskoczenie! Bremen wygrywa 3-1 z Frankfurtem. A to Frankfurt był faworytem. Więc losowanie za 3, 2, 1. Berlin. Drugi pojedynek w sumie versus Bochum. No nie ten sam, tylko że drugi pojedynek każdy z nich ma. I tutaj skład to jest Bochum, ale to pierwszy lepszy tutaj mówiłem, że bierę. Widzimy się po Czy to było zaskoczenie? Nie, bo Union Berlin wygrywa. Gdyby to Bochum wygrało, to bym się nie Leverkusen gra z Union Berlinem, więc drugi pojedynek Union Berlina rzędu. A zobaczymy się po wyniku. Na razie tutaj widać Leverkusen, Union Berlin 4-4, ale rzuty karne zadecydowały. Chyba ten Hradecki też tu nie broni, a Frimpong jeszcze ten, no, jak on się nazywa? Wirtz, no dobra, ja nie mówię. I Freiburg. Powiem taką jedną rzecz. W poprzedniej odpadł Leverkusen z Union Berlinem, a Union Berlin i RB Lipsk to jest ta sama grupa, tak samo Freiburg i Bayer Leverkusen. Kto wygra? Kto uszanuje honor? No jeśli Freiburg wygra, to jeszcze tam zostanie, no ale czy spadnie pierwszy kolor? A zobaczymy to potem. Odpada!
Z Lipskiem. Chyba ten fioletowy kolor wygra. Ja się tutaj akurat zdziwiłem, jeszcze rzut karnego nie wykonał. Freiburg przegrywa. Pierwsza grupa Bayer Leverkusen i Freiburg odpada? Ale mocne zdziwienie. Chyba na tych fioletowych trzeba uważać. Versus RB Lipsk. Ciekawe, kto wygra dziś w tym pojedynku. To jest akurat bardzo ciekawe. Ale to zaraz zobaczymy. Lipsk niszczy Union Berlin, więc faworyt wygrywa. Ale czy Dani Olmo lub Xavi Simons strzelili bramkę? Xavi Simons strzelił, ale nie Dani Olmo. Chyba trzeba go usunąć z tego składu, ale to ja już nie wnikam. Możemy się pożegnać, ale z Bremą możemy jeszcze wygrać. Tego dowiemy się za kilka minut. Które wy wyjdzie. To jest bardzo dopiero ciekawe. Nie kto wygra, tylko jakie wy wyjdzie. Trafia do finału. Wylosujemy, kto po prostu będzie atakował i tyle. Kto będzie po prostu kapitanem. Bayern Monachium. To zaraz się zobaczymy. Wolfsburg. W ogóle to jest zdziwienie. Bayern Monachium, chyba trzeba się z nim pożegnać. Jeśli zostawicie pod tym filmikiem 5 łapek w górę, to Bayern Monachium się dostaje do specjalnej Ligi Narodów. Jeśli się zgodzicie. No takiej nie narodów, tylko bardziej do takiej klubowej, państwowej, wszystkiej ligi. Wiecie, o co chodzi? Więc wiecie, co robić.